Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest ze mną dzisiaj Rafał Nejman. Już niedługo, bo drugiego września będziemy prowadzili, znaczy on będzie prowadził, on się na tym zna najlepiej, szkolenie, bardzo specjalne szkolenie.
Witajcie, słuchajcie, ja uważam, że trzeba wejść poziom wyżej. Jak się rozglądacie na lewo i prawo, jest cała masa otyłych ludzi. Średnio przyjmujemy, że ponad sześćdziesiąt procent dorosłych osób ma problem z nadwagą albo z otyłością i niestety najczęściej nie jest to tylko wina tego, że jedzą za dużo, ale gdzieś w tle kryją się już choroby. Oczywiście nie będziemy tutaj się zastanaw- zajmowali na szkoleniu kwestią mocno medyczną, ale będziemy podchodzili do kwestii wielu chorób od strony takiej funkcjonalnej. Nie trzeba się bać cukrzycy typu pierwszego, nie trzeba się bać cukrzycy typu drugiego. Można y, mieć taką wiedzę, żeby spokojnie móc ocenić y, podopiecznego, żeby móc dobrać y, takie ćwiczenia, które będą bezpieczne i które będą potęgowały efekty. Rozwiejemy też trochę mitów, bo o insulinooporności powiedziano w internecie już wszystko, a jedna wiadomość wyklucza drugą. E, Poznacie wiele mechanizmów, które mogą rozwijać choroby lub które mogą przeciwdziałać im i co dziwne, są, mogą być bardzo połączone z tym, co wy robicie na co dzień. Można y, pokazać wiedzę potencjalnemu klientowi i w ten sposób zyskać jego zaufanie.
No myślę, że to jest tak naprawdę temat rzeka, bardzo gorący temat. Wiele mitów, tak jak powiedział Rafał, tutaj narosło. My postaramy się rozwiać to wszystko i oczywiście tutaj cały czas Rafał mówi o klientach, ale oczywiście nie chodzi nam tylko o klientów, ale również o Was. Także wielu z Was zastanawia się albo już wie, że ma jakieś problemy, które wynikają nie z tego, że nie trzyma diety, że nie robi ciężkich treningów, ale być może z tego, że właśnie jakaś choroba czai się w tle. Także e, dzięki temu szkoleniu będziecie wiedzieli, jak przeciwdziałać, jak rozpoznać, że tak powiem, czy mamy ten problem, czy nie, no i co robić, żeby było lepiej. Tak jak powiedział Rafał, wejdźmy na wyższy poziom.
Wchodzimy na wyższy poziom.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Siema.